Robimy tu taką na pranie. Pokażę, jak to zrobiłem. Tu trochę za mało. O, te dziury tu. Nie łapię ostrości dobrze. Przewiercę od razu przez deskę i w ścianę. No niestety, tak jak przypuszczałem, weszło w ten styropian jak w masło. Trzeba dłuższe to zrobić. Zaraz zbadam gwoździem, jak głęboko to jest. Bo cały czas jest miękko. Cały czas w styropianie siedzimy. Coś ten kołek mi nie chce tu wejść w tą dziurę. No w końcu wszedł. O, do końca nawet. Pod spodem kołki. Do tych kołków będę przywieszał sznurki później. Na razie to muszę do ściany. Teraz będę... Nie może wejść. Za luźno nie może być. Zaraz wkrętarkę wezmę. Przymocowane z dwóch stron. Niezbyt dobrze to się trzyma. Spróbuję to wzmocnienie jeszcze zrobić. Dziury się tu rozepchały i musiałem tak, dać większe kołki. O, takie. I dodatkowo takie drewienka jeszcze zapchać dziury. Na razie tyle. Na razie zrobimy sobie przerwę obiadową, bo już mnie to wkurwia za bardzo wszystko. No i będziemy dalej później robić. 63 cm. Szerokości 4,4, 15 cm, czyli tak jak mówiłem, co 15 cm na sznurki, grubość 1,8 cm, niecałe 2 cm. Zaraz dokręcę tą drugą część. O, tu moje pomidory, przy okazji kwiatki Kasi. Wino, miód, o, inne kwiatki Kasi. Drugie podejście do tego wkręcania. Teraz ciężej idzie, czyli dobrze. Jak ciężko, to dobrze, bo się nie będzie ruszać. Musi iść ciężko. Ledwo co idzie, czyli dobrze. Zobaczymy, jak się będzie to sprawować. Wymyśliłem, on by był dobry, żeby tu wzmocnił, o, rozpiera, bo on jest taki lekko giętki, całą konstrukcję, także nie chodziłaby na boki, to by było idealnie. No niestety, moja kobieta tu nie chce, żeby ten pałąk wisiał. Stanęło na tym, że tego pałąka nie będzie, ale będzie coś takiego. Taka deseczka będzie tu. Tu już posprzątałem bałagan. Syf jest zawsze przy wierceniu. I mamy drewnianą suszareczkę taką. Pyks i pyks. Zrobione, zrobione. Pyks i pyks.